Dzień dobry Państwu. Będziemy dzisiaj próbować adaptować drugą skrzynię do naszego traktora. Mamy, mamy tutaj przekładnię kątową jeden do jednego. Na, na tej tokarce zrobiłem taką flanszę, podtoczenie pod, pod zabierak i będziemy to próbować. Tu mam, będziemy próbować, o, to te podtoczenie wchodzi w to, ten wypust, i będziemy próbować to przewiercić. I te dziury są tutaj. A do zastosowania, zamontowania drugiej skrzyni. Będziemy robić skrzy-, pierwsza będzie jako, pierwsza skrzynia będzie jako reduktor, druga będzie jako zasilająca biegi. Jedna, jedna będzie na pierwszym biegu. Będziemy ustawiać sobie, tamte włączymy na luz, będzie mieć szybkie. A tu sobie będziemy regulować trzy prędkości skrzyni biegów. Jeden, w pierwszym zakresie będzie najbardziej strasznie wolny.
Hmm.
W drugim zakresie będzie już szybki. W trzecim zakresie będzie szybszy. I rozłączenie re, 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 reduktora będzie, y, będzie szedł jak samolot. Około piętnaście na godzinę. Więcej, piętnaście to, to kurde, to już te, te drugi biegu było. Około czterdzieści na godzinę. Tylko że coś kosztem czegoś. Prędkość kosztem uciągu. Dobra, teraz będziemy próbować adaptować drugą skrzynię. Zrobię kryzowanie i później musimy skracać tylny most. Znaczy nie most, wał napędowy musimy skracać, skrócić, bo będziemy robić dwie skrzynie do jednego traktora. Czy zrozumiano to, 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 je to? Dobra, i rozumiano to bardzo dobrze. Siadaj dwuja, przyjdzie jutro klasówka z polskiego, to się rozliczymy. Wszyscy jutro na zadanie mają przynieść sto złotych i pół litra wódki. Dobra. No, no chodzi o taki zabierak. Ale widzę, że jest, jesteśmy uratowani. sto złotych zostało w kieszeni. Dobra, idziemy.
Nie wiem, co zrobimy teraz.
To mówisz, że te dwie skrzynie nie, nie, nie pójdą teraz.
Nie podobają mi się to, ten pomysł.
Da się tak jakoś obejść?
No właśnie. Próbujemy teraz założyć skrzynię od Aro. Zobaczymy, jak będzie. Tam ponoć jest reduktor. Może tam zobaczymy, jak ta wyjdzie.
Z, tamte, z tamtym, z tamtą skrzynią. Tylko nie wiem, czy nie będzie z, z, czasami jakiejś komplikacji. Jak zwykle.
I to bez komplikacji by nie było roboty.
No właśnie. No właśnie. Może żeby tę skrzynię ściągnąć.
Mhm.
Zawsze jak coś. Żebym się nie nabił czasami przypadkiem. Gdzie to jest? A. Dobra. Wszystko mamy pod kontrolą. Dobra. Dobra. To żebyś... A to jest pyszne. Dobra. Dobra. Żebym sobie tu papier położył na dole i ten... Muszę zajrzeć, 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 zajrzeć.
Byłby. Żeby tutaj do, dociskało tę te, te ośkę.
Tu musimy spawać jeszcze te. Nie, nie róbcie tego w domu. Odpitolić. Tak, tak nam to oto wyszło na ten... No i ten... O kurwa, to już jest prawie terrorę myśliwe, że... A tu jest jeszcze przespawane.
Mm.
I dobrze, i to. Dobra. Teraz zrobimy próbę. Ach, jeszcze, jeszcze ciepłe. Do, do, dorabiamy wał napędowy. Kurde, Zbyszek jak dotoczył, to nie ma chuja we wsi. Ach, kurwa, ale gorące. Tak jak pierdlik. Ach, gdzieś rękawice miałem, zgubiłem.
To jest dobrze. Nakrętkę łapie. Dobra. Ty byś popatrzył, gdzie, gdzie to ukrać. Że jak Rafał wykombinował to, to wytoczył na tokarce u nas, widziałeś?
Mm.
Rozciął uchwyt, urwał prze, przez to. Czekaj, czekaj. Czekaj, tak. Czekaj, a może by to podgiąć?
Jak ci się widzi takie coś?
No, można powiedzieć, że sukces. Sukces.